Hej, witajcie na kanale Basia w ketozie, z tej strony oczywiście Basia. Dzisiaj będziemy robić placki z cukinii. Można też oszukać i powiedzieć placki ziemniaczane z cukinii, bo smakują troszkę jak cukinia, troszkę jak ziemniaki. Gdyby nie kolor, to myślę, że udałoby się kogoś oszukać. W takim razie zaczynajmy. Moi kochani, dzisiaj do przygotowania placków z cukinii będą potrzebne 3 cukinie, jedna cebula, dwa niezbędne przedmioty kuchenne, czyli tarka i sitko. I do tego coś, co nie wszyscy mają w domu, ale dla mnie to jest produkt must have, czyli babka jajowata, łuska babki jajowatej. Pewnie wszyscy na początku mieli swoją przygodę z bułkami z babki jajowatej. U mnie też się to stało. Żywiłam się nim, bo brakowało mi pieczywa do momentu, kiedy nie odkryłam właśnie chleba z pasty tahini, czyli chleba sezamowego. Tutaj Wam podsyłam kartę. Na tej karcie macie wrzucony oczywiście filmik z dnia drugiego, na którym pokazuję, jak się właśnie robi taki chlebek z pasty sezamowej. Jest bardzo prosty w wykonaniu i moim zdaniem jeden ze smaczniejszych. W porównaniu na przykład do wszystkich mieszanek, które są dostępne na rynku, są stosunkowo drogie, a tutaj to wykonanie takiego chleba nie jest zbyt drogie w porównaniu właśnie do całej reszty. Więc babka jajowata, produkt must have, więc przyda nam się dzisiaj do naszych placków i olej kokosowy nierafinowany do smażenia właśnie tych placuszków. Także moi drodzy, zaczynamy przede wszystkim od umycia i obrania cukinii i zaraz do Was wracam. Mamy obraną już cukinię, zapomniałam Wam dodać, że będą potrzebne jeszcze 2 jajka. Zresztą wszystko będzie na dole w opisie, więc całą listę, co jest Wam potrzebne do dzisiejszego jedzonka, znajdujecie tam na dole. A w takim razie my się zabieramy za starcie naszej cukinii i trzemy cukinię na małych oczkach. Możecie też na dużych, ale to najlepiej zrobić tak pół na małych, pół na dużych. Kiedy mamy już startą cukinię, przerzucamy ją na sitko na jakieś około pół godziny, aby cała woda, bądź większość tej wody, która znajduje się w niej, po prostu się nam odsączyła.
A few moments later.
Kochani, mamy jakieś 40 minut później. Ja tutaj już wylałam wodę, która nam się nazbierała z tej cukinii. Dorzucam tutaj, ale ostrzegam Was, naprawdę zróbcie rzetelnie to odsączanie, bo później one po prostu będą Wam się rozwalać, coraz większa breja się będzie robiła i nie będzie to nic satysfakcjonującego. Więc dodatkowo ręką możecie odcisnąć. Ja już też, przepraszam, ja już mam też od razu pokrojoną cebulę, którą tutaj dorzucam.
Dodaję do tego 2 jajka, sól i pieprz i mieszamy. Kochani, dodajemy troszkę babki jajowatej. Ja tutaj mam taką miarkę, na niej jest napisane, zaraz Wam powiem ile. O, 15 ml, więc jedną taką miarkę dodaję sobie na całość, nie więcej, bo też zmieni nam to troszeczkę smak. Kiedy mamy już wszystko fajnie zrobione, odpalamy gaz i dajemy tam tłuszczyku. Ja sobie po prostu robię to zazwyczaj tak, żeby nie liczyć za każdym razem, kiedy daję. Po prostu daję sobie całe opakowanie. Ono ma 497 gram. Staram się po prostu zapamiętać bądź gdzieś zapisać, ile ma. Wszystko, co sobie później po prostu dodaję, to będę odejmowała z tłuszczu, które... Tak, żeby mogła sobie dodać wita tu na całą potrawę, bo pamiętajcie o tym, że to jest cała potrawa, więc ona tutaj będzie też rozdzielona na ileś porcji. Dodatkowo też pamiętajcie o tym, że tutaj się będzie zbierała cały czas ta woda, no bo nie jesteśmy w stanie siłą rzeczy wszystkiego stąd odsączyć, więc można później się po prostu w międzyczasie, kiedy one się smażą, trochę się pobawić i po prostu tą wodę odsączyć łyżką, bądź po prostu dodać jeszcze troszkę babki jajowatej. Kiedy tłuszcz już nam się rozpuści i patelnia jest już gorąca, nakładamy placuszki, tylko robimy je nie takie duże, tylko po prostu tak jedna łyżka max. I rozpłaszczamy. Przykrywamy i czekamy, aż się zrobią.
A few moments later.
Ostatnia porcja się dopieka, więc wyciągnę sobie na talerz, bo te już są w sumie nie, jeszcze nie takie zimne, ale żeby sobie jeszcze zjeść ciepłe. Placuszki wyglądają wspaniale, w smaku są jeszcze lepsze, ale myślę, żeby spróbować, musicie zrobić. Niech Was nie zmyli też ilość, bo pamiętajcie o tym, że one się napiły tego oleju kokosowego, więc są też dużo bardziej kaloryczne, dużo bardziej tłuste, ale przede wszystkim są idealnym zastępstwem dla placków ziemniaczanych. Jeżeli oczywiście podobają Wam się takie materiały, jeżeli podobają Wam się moje filmy, jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał razem z dzwoneczkiem obok. Wtedy będziecie dostawać powiadomienie, kiedy będzie nowy materiał na moim kanale, a nowe materiały pojawiają się codziennie o godzinie 15. Na śniadanko do takich placuszków możecie wybrać jedno ze śniadań z tych, które były tutaj już poprzednio. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki serdeczne, trzymajcie się cieplutko, pa pa. Hej!